Malowanie płytek na bardzo intensywnie używanych posadzkach. Na filmie przedstawiamy system powłok żywicznych, który posiada bardzo dobrą przyczepność do płytek oraz charakteryzuje się bardzo dużą odpornością mechaniczną oraz chemiczną. Dzięki wysokiej odporności system można zastosować na posadzkach intensywnie używanych, np. w ruchliwych restauracjach, sklepach, często używanych łazienkach, w halach i warsztatach narażonych na ruch kołowy, na schodach, w zbiornikach i basenach. Na filmie przedstawiamy kolejne etapy aplikacji wysoko wytrzymałego systemu na płytki, czyli przygotowanie podłoża, aplikacja podkładu na zwarte podłoża Dampshield Q124, aplikacja żywicy Profloor Plus, czas schnięcia i użytkowanie. Przygotowanie płytek do malowania to kluczowy krok przy odnawianiu. Podłoże powinno być czyste, suche, odtłuszczone i stabilne. Płytki należy bardzo dobrze doczyścić, aby zapewnić dobre przyleganie farby. Powierzchnię należy zmyć wodą z detergentem w celu usunięcia kurzu oraz tłuszczu. Jeżeli na płytki regularnie działa woda, to należy je także odkamienić, stosując przeznaczony do tego środek. Jeżeli w narożnikach lub innych miejscach znajduje się silikon, należy go usunąć za pomocą nożyka. Należy usunąć cały silikon, gdyż powłoki malarskie mają słabą przyczepność do tej masy. Następnie używamy czystej wody, aby dokładnie oczyścić płytki z resztek detergentów oraz kurzu. Pozwalamy powierzchni porządnie wyschnąć. Pamiętajmy, aby wilgoć odparowała także z fug. Następnie zabezpieczamy krawędzie i wszelkie elementy narażone na zabrudzenie. Używamy do tego taśmy malarskiej. Aplikacja podkładu Dampshield Q124. Na odpowiednio przygotowane podłoże można aplikować podkład. Dampshield to produkt dwuskładnikowy. W związku z tym bezpośrednio przed aplikacją należy połączyć oba składniki podkładu. Aktywator powoli dodajemy do bazy i dokładnie mieszamy. Należy mieszać przy pomocy mieszadła mechanicznego przez 2 do 5 minut. Wiertarka powinna być ustawiona na wolne obroty, aby nie napowietrzyć żywicy. W razie potrzeby opakowania można podzielić na mniejsze porcje, aby uniknąć strat w materiale. Czas stosowania Q124 po wymieszaniu dwóch składników to 20 do 30 minut. Dampshield aplikujemy w grubych warstwach. Wydajność produktu to 4 metry kwadratowe z kilograma.
Dampshield powinien stworzyć jednolicie szklistą powłokę. Matowe prześwity mogą skutkować miejscowym odspajaniem się nawierzchni. Aplikacja żywicy Profloor Plus. Aplikacja żywicy Profloor Plus powinna odbywać się po minimum 12 godzinach, ale przed upływem 48 godzin po nałożeniu podkładu Dampshield. Profloor Plus to również produkt dwuskładnikowy. Aktywator dodajemy do bazy, a następnie dokładnie mieszamy mechanicznie na wolnych obrotach przez 2 do 5 minut dla 5-kilogramowego opakowania. Czas stosowania Profloor Plus po wymieszaniu dwóch składników to 20 do 30 minut. Po tym czasie od wymieszania Profloor Plus nie nadaje się do użycia. Warto więc zastanowić się nad podzieleniem produktu na mniejsze porcje, aby uniknąć strat w materiale. Profloor Plus aplikujemy za pomocą pędzla lub wałka. Malowanie fug. W szczególności, gdy fugi są głębokie, zalecamy pomalować je za pomocą pędzla, najlepiej od razu przy aplikacji pierwszej warstwy. Fugi malujemy stopniowo, najpierw dookoła kilku rzędów płytek i od razu przystępujemy do malowania za pomocą wałka, dzięki czemu unikniemy smug od pędzla. Zaletą systemu jest to, że nawierzchnia Profloor Plus z reguły zapewnia pełne krycie Dampshieldu już w pierwszej warstwie, dzięki czemu całą pracę można wykonać w 2 dni. W razie potrzeby drugą warstwę Profloor Plus aplikujemy po upływie minimum 6, jednak nie później niż po 48 godzinach po aplikacji pierwszej warstwy. Czas schnięcia i użytkowanie. Po upływie 24 godzin od aplikacji ostatniej warstwy powłoka jest odporna na lekki ruch pieszy. Po 72 godzinach żywica uzyskuje pełną odporność mechaniczną. Pełną odporność chemiczną uzyskujemy po 7 dniach. Po tym czasie możemy stosować na posadzkę środki myjące. Uwagi techniczne. Na schodach sugerujemy zastosować dodatek antypoślizgowy.
Przedstawiony na filmie system jest z reguły wystarczający. Jednak przy pracach, gdzie efekt estetyczny jest bardzo ważny, np. posadzka w restauracji, należy pamiętać, że Profloor Plus, jak każda żywica, wraz z użytkowaniem będzie ulegać matowieniu. Efekt ten można ograniczyć, stosując wykończenie bezbarwnym lakierem poliuretanowym Hydrograf HP. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.